Jak Państwo oceniacie udział osób świeckich w synodzie?
Z ogromną uwagą prowadzący i zresztą wszyscy uczestnicy słuchają tego, co mówią świeccy. I u nas miało to duży wpływ na, na kształt dokumentu końcowego, prawda? Także to nie jest, że tam, a niech świecki sobie coś powie i do widzenia. I to ciekawe, że świeccy zwracają uwagę na, na świętość, sakramentalność, na łaski płynące z modlitwy wspólnie praktykowanej mszy świętej. I to znajduje, że tak powiem, uznanie i oddźwięk.
Tam, gdzie mieszkamy, mieszka nas kilkanaście małżeństw, także nabieramy doświadczenia, rozszerzamy swoje spojrzenie na świat poprzez właśnie oczy, poprzez udział tych osób dokładnie ze wszystkich kontynentów świata.
Są kraje, gdzie dziewięćdziesiąt procent małżeństw jest mieszanych. Także na pewno pochodząc z różnych kultur mamy różne spojrzenia na praktykę życia. Natomiast no, wierzę, że wszyscy mają podobne spojrzenie na nauczanie Kościoła i na wagę tego nauczania.
Czy pani czuje się dyskryminowana na, na synodzie?
Dla mnie osobiście udział par małżeńskich, czyli udział żon wraz z mężami w obradach synodu jest dowartościowaniem kobiety, dowartościowaniem pary małżeńskiej i, i, i więzi małżeńskiej. I również nie mam wątpliwości, gdzie kobieta jest absolutnie niezastąpiona. Jest niezastąpiona jako matka. Nie tylko, chociaż w pierwszym rzędzie matka w rodzinie, ale również myślę tutaj o, o matkowaniu duchowym, gdzie wystarczy spojrzeć czy przypomnieć sobie Matkę Teresę z Kalkuty, a może spojrzeć na taką postać jak świętej pamięci pani doktor Wanda Błeńska, misjonarka, która przez całą Ugandę nazywana jest matką Afryki, matką trędowatych.
Dzisiaj świat trochę zgłupiał, przepraszam, w patrzeniu na jakąś wyimaginowaną równość kobiety i mężczyzny. Do czego innego są stworzeni mężczyźni, do czego innego kobiety. Kobiety są bardziej ukierunkowane na człowieka. I tam są niezastąpione właśnie w matkowaniu bezpośrednim czy pośrednim, prawda, takim szerszym. I na pewno w dziełach misyjnych, na pewno w dziełach charytatywnych, na pewno w spotkaniu z człowiekiem ogromną rolę w Kościele mają do odegrania kobiety. Natomiast mężczyzna ukierunkowany również swoimi zdolnościami, talentami na świat, na materię, na organizację, na projekty, ma do tego y, ukierunkowany, stworzony umysł, prawda, sposób myślenia, nawet strukturę mózgu. Więc niech mężczyźni zostaną na tych miejscach strategicznych, a niech kobiety zostaną tam, gdzie jest potrzebne spotkanie z człowiekiem. Tylko że problem jest w tym, że te miejsca strategiczne, planujące, rządzące zostały nazwane ważnymi, a trochę sponiewierano godność tych bezpośrednio opiekuńczych. No, Matka Teresa z Kalkuty pochylała się nad jednym człowiekiem w danej chwili, prawda? I mówiła, że to jest, cały świat to jest najważniejsze.
I rzecz moim zdaniem w tym dowartościowania kobiety jest nie, żeby stały się wszystkie ministrami, nie wiem kim tam jeszcze, dyrektorami, biskupami i tak dalej, tylko dowartościowanie, żeby godność kobiety płynąca z jej y, macierzyństwa, którego żaden mężczyzna tego nie zrobi i w sensie dosłownym, fizycznym, i w sensie psychicznym, emocjonalnym, żeby dowartościowanie roli rodzenia, wychowania dzieci i opiekowania się człowiekiem, żeby to była y, powszechnie uznawana godność kobiety, żeby kobiety były nadal albo znowu przepuszczane w drzwiach, całowane w rękę w Polsce, żeby powrócić do, do tych nawet zewnętrznych elementów, bo one mają swoją również przełożenie potem na myślenie, na wnętrze.
Biskupami.